Siemanko! Dzisiaj zajmiemy się szyciem paska do torebki. Przygotowałem taki wzór, więc od razu przechodzimy do roboty. Do wykonania dzisiejszego paska użyję tkaniny tapicerskiej oraz skaju. Dwa kontrastowe kolory, bo zazwyczaj najfajniej ten pasek wychodzi właśnie dwukolorowy. I wycinamy elementy. Paski mam wycięte, ten węższy ma pięć centymetrów, a ten szerszy osiem. Ogólnie jeśli chodzi o wymiary tych pasków, to dobieram je do taśmy nośnej, na której będę to naszywał, oraz do szerokości końcowej paska, który chcę zrobić. To będzie odpowiadało za całą szerokość paska, czyli jak tutaj mamy osiem, to będzie później w okolicach czterech centymetrów, a ta taśma nośna ma dwa i pół centymetra, więc ten pasek, który będzie na niej owinięty, ma pięć. I przechodzimy do zszywania. Warstwy układamy w ten sposób, czyli na taśmie kładziemy spodem pierwszą część materiału, tą węższą, a później wierzchami kolejną warstwę. I te warstwy muszą być cały czas równo i będę je wszywał w połowie szerokości taśmy. Będzie to pierwsze przeszycie takie montażowe, nie będzie tego widać, ale tylko chodzi o to, żeby przytwierdzić te materiały do taśmy. Więc staram się utrzymywać te dwie warstwy na środku i przeszywam. Pierwsze przeszycie wykonane. Nie ryglowałem nawet tego, ponieważ to ma chwilowo tylko złapać warstwy. I teraz będę nakładał tkaninę na taśmę. Pospinałem krawędź niebieskiego materiału, przymocowałem go do taśmy nośnej, na razie spinkami, ponieważ będę przeszywał tą stronę. Dolną tkaninę zagiąłem tak, żeby tutaj ten rant tworzył się w okolicach pięciu milimetrów. Dołożyłem sobie liniał, żeby mniej więcej utrzymywać ten wymiar równo właśnie ze stopką, która będzie także tutaj trzymała jakiś wymiar na niebieskiej tkaninie. Ja akurat będę szył tak, że rant tej niebieskiej tkaniny będzie wypadał w połowie tej lewej części stopki.
Tak to wygląda z jednej strony, tak od spodu. No i teraz będziemy robili to samo, tylko po drugiej stronie. Tak wygląda dzisiejszy pasek. Tak od spodu, tak od boku. Także bardzo solidny. Mamy tutaj taśmę nośną wszytą na dwa razy, tkaninę tapicerską, skaj tapicerski. W dotyku jest bardzo cienki i bardzo wytrzymały. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy odcinek. Zachęcam Was do wspierania kanału. Mile widziana łapka, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!